Witamy Państwa serdecznie, tym razem z zupełnie nowego terenu. Przed Państwem Michał Dykacz.
Piotr Libera, firma Wialan.
Jesteśmy na zupełnie nowym terenie, w nowej lokalizacji. Kolega Michał w gospodarstwie, które obsługuje, założył doświadczenia. Michał, powiedz, gdzie jesteśmy dokładnie.
Dokładnie jesteśmy w województwie opolskim, w powiecie głubczyckim, w gminie Branice, czyli de facto nie dość, że południowa Polska, to południowa część województwa opolskiego.
Za chwilę Michał opowie, co tutaj mamy posiane, także będzie rzut na doświadczenia.
Przed Państwem kolekcja 10 odmian kukurydzy zasianych końcem kwietnia, dokładnie 30 kwietnia. Jest to 10 odmian, głównie firm Limagrain, Maisadur i Dekalb, z FAO do 250. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że rolnik, obserwując tutaj uprawy, korzysta z mierzenia indeksu zazielenienia, czyli tak zwanego NDVI. I co ciekawe, zauważyliśmy, co zobaczą Państwo zaraz na zdjęciu, że tam, gdzie zostały wysiane doświadczenia, tam indeks zazielenienia jest dużo wyższy w porównaniu do odmian produkcyjnych obsianych wokół doświadczeń.
Szanowni Państwo, w tym samym ujęciu za chwilę będzie też doświadczenie sojowe w nieco innej lokalizacji, co powiemy później. Pewno zastanawiacie się, dlaczego stoimy na wysokości tej kukurydzy, ale ostatnio kolega wpadł na fajny pomysł, my troszeczkę inny, zabawiliśmy się w budowlańców, stoimy na rusztowaniu.
Korzystając z najnowszych osiągnięć technologicznych, teleportowaliśmy się od Michała i od Piotrka do Boguchwały. W Boguchwale posianych mamy ponad 40 odmian kukurydzy. Nasza platforma z krótkim i długim FAO. No i cóż, moi drodzy, czekamy na rozwój sytuacji, zobaczymy, jak to wszystko dalej będzie wyglądało. A póki co za mną odmiana LG 30N377, odmiana w typie ziarno z opcją na kiszonkę. Piękne rośliny, czekamy na zbiory.
Ponownie przejechaliśmy 45 km od Branic w kierunku na północny zachód. Jesteśmy dokładnie gdzie?
Zgadza się, przejechaliśmy dalej. Jesteśmy wciąż w województwie opolskim, ale już w powiecie prudnickim, w gminie Głogówek.
Za nami doświadczenia soi. Michał, kiedy to było siane?
Soja czy doświadczenia odmianowe soi były siane 6 maja. Soja jest siana w rozstawie 25 cm. Jeśli chodzi o gęstość siewu, to 55 sztuk na metr. Tak żeśmy to wyliczyli, tak żeśmy to zasiali. Jeśli chodzi o ilość odmian, 10 odmian, hodowcy Saaten Union, Rakt i Saatbau.
Szanowni Państwo, chcieliśmy tą odsłoną zaznaczyć, że nie tylko na świętokrzyskiej ziemi, małopolskiej, Lubelszczyźnie, Podkarpaciu i Śląsku prowadzimy doświadczenia. Jesteśmy też na ziemi opolskiej, na Opolszczyźnie. Działamy też tutaj, zachęcamy do współpracy, zachęcamy do kontaktu z kolegą Michałem, który obsługuje właśnie te tereny. No i cóż, zobaczymy się pewno niebawem przy zbiorach. Obiecujemy już dziś, że na pewno nagramy tutaj kawałek przy zbiorze i podamy pewno jakieś plony.
I przede wszystkim podamy wyniki plonowania.
Tak jest, tak jest. Dobra. Do zobaczenia wkrótce.
Pozdrawiamy, do zobaczenia.